Przystąpimy w tej chwili do ogłoszenia wyników powiatowego konkursu turystyczno-krajoznawczego, który był rozgrywany dla uczniów gimnazjum. W konkursie uczestniczyło drużyn siedem. Komisja po przeprowadzeniu całego konkursu i są już wyniki. Dlatego bardzo proszę, aby uczniowie gimnazjum tutaj wyczytani i przedstawieni podeszli po odbiór nagród i wyróżnień. W tym konkursie nagrody rzeczowe i puchar za pierwsze trzy miejsca są przeznaczone również puchary ufundowane przez starostę żywieckiego pana Andrzeja Zielińskiego i one będą wręczone dla trzech drużyn, dla trzech drużyn zwycięskich. Również dla uczniów z pierwszych trzech drużyn są przewidziane nagrody w postaci indeksów ucznia. Tak wygląda ten indeks. To jest indeks, który posiada każdy uczeń naszej szkoły. Jeżeli faktycznie wybierzecie naszą szkołę na podstawie tego indeksu, jeżeli okażecie, będziecie mieć pierwszeństwo w wyborze tej szkoły, którą sobie u nas wybierzecie. Ten indeks jest jakby z mojej strony jakby decyzją już o przyjęciu was do szkoły. No oczywiście trzeba ukończyć gimnazjum, ale to już mam nadzieję, że już po wczorajszym dniu macie za sobą, że gimnazjum już zostało ukończone. Przystępujemy do wyczytania wyników, żeby już nie trzymać was w niepewności. Pierwsze miejsce w powiatowym konkursie turystyczno-krajoznawczym pod hasłem Z plecakiem w Beskidy dla uczniów gimnazjum numer jeden w Radziechowach w składzie Ewa Jakubiec, Michał Kublin, Katarzyna Byrska. Gratulujemy, proszę drużynę o podejście. Puchar Starosty Żywieckiego za pierwsze miejsce. To będzie tutaj. I nagrody rzeczowe. To są identyczne nagrody rzeczowe za trzy pierwsze miejsca, także dla ciężkie, bo to są duże nagrody. I wręczam wam indeksy. Jeżeli wybierzecie naszą szkołę, na podstawie tego indeksu, który wam w tej chwili da, macie gwarancję przyjęcia do wybranej przez, przez wybranego do siebie profilu. A jeżeli faktycznie będziecie, to jest taki indeks zrobiony na wzór indeksu studenckiego. Każdy uczeń naszej szkoły ma taki indeks. Nawet jeżeli nas, możecie sobie tutaj poczytać o historii szkoły, o historii Moszczanicy. Bardzo ciekawe. Gratuluję wam i wszystkiego dobrego.
Ja też gratuluję, bardzo dobry wynik.
Tak. Tak.
Miejsce drugie. Miejsce drugie w powiatowym konkursie turystyczno-krajoznawczym dla uczniów gimnazjum numer cztery w Sopotni Wielkiej. W składzie Barbara Kamińska, Patrycja Jodłowiec, Szczepan Mędrala. Zapraszam.
A to jest słabo, żeście ściągali.
Gratuluję. Puchar starosty Żywieckiego, pochwalić się w szkole, pokazać dyrektorowi gimnazjum. Dyplom za zajęcie drugiego miejsca, podpisany przez pana starostę i nagrody rzeczowe dla, każde, dla każdego członka zespołu. One są tak ładnie związane. To może tobie ciężkie, to trzymaj. I za drugie miejsce wręczę wam indeksy, indeksy ucznia naszej szkoły. Jeżeli wybierzecie jakiś typ szkoły u nas, na podstawie tego indeksu, jak go okażecie, macie pewność przyjęcia. Również w tym indeksie jest krótka historia naszej szkoły, historia tej miejscowości. Na zasadzie to jest właściwie jesteście przyjęci do szkoły. No więc jesteś przyjęty w gimnazjum. Gratuluję. Egzaminy chyba pokończyłeś. No, także dziękuję wam bardzo. Proszę. Miejsce kolejne, miejsce trzecie w powiatowym konkursie turystyczno-krajoznawczym dla uczniów Zespołu Szkół w Gilowicach. W składzie Katarzyna, Katarzyna Bartyzel, Patrycja Nida i Angelika Palichleb. Gratuluję wam. Gratuluję puchar, puchar dla szkoły, dyplom dla całego zespołu i nagrody rzeczowe dla każdej z was za udział. To są konkretne nagrody rzeczowe. Są tak ładnie związane na swoje ręce. I nagrodę.
Wojskową klasę i hotelarską klasę.
Wręczam wam indeksy. Na podstawie tych indeksów macie gwarancję przyjęcia bez względu na limity miejsc do tych szkół, które sobie u nas wybierzecie. Tu już sobie możecie poczytać o historii naszej szkoły, poczytać sobie o historii, o historii Moszczanicy. Gratuluję wam bardzo. No i cieszę się, że jesteście zadowo- że jesteście zadowoleni. No. Gratuluję.
Zapraszam.
Mamy, mamy.
Kolejne miejsca w konkursie również z nagrodami, bo wszyscy, nikt nie odejdzie tutaj od nas bez nagród, także oczywiście proszę czekać na nagrody. Czwarte miejsce w tym roku w konkursie turystycznym dla uczniów gimnazjum numer trzy z Żywca. Gratulujemy. W składzie Joanna Frukacz, Marta Mykita, Maria Sabal. Zapraszam. Jesteście, gratuluję wam bardzo. Jesteście, gratuluję wam. Gratuluję wam. Dyplom dla szkoły. I oczywiście macie, to są nagrody rzeczowe M P cztery do podzielenia się. To macie nagrody dla was. Wszystko po trzy. Gratuluję udziału w konkursie. Jeżeli wybierzecie naszą szkołę, zapraszam bardzo chętnie do naszej szkoły.
Gratuluję.
Dziękuję za... Wszędzie mamy to samo? Kolej... Kolejne miejsca, miejsce piąte dla e, drużyny również z gimnazjum numer trzy w składzie Natalia Stasica, Sabina Tomaszek i Sylwia Olszewska. Zapraszam. Gratuluję zajęcia miejsca piątego i udziału w konkursie. To jest dyplom podpisany przez pana starostę. Gratuluję bardzo. I nagrody w postaci folderu dla was. Gratuluję bardzo. Gratuluję. Dziękuję. Drużyny również z gimnazjum numer trzy w Żywcu w składzie Aleksandra Kwiatkowska, Wioletta Mieszczak i Marlena Jakubiec. Zapraszam. Gratuluję. Dyplom dla was i yy, foldery do, dla każdej z was. Dziękuję bardzo za, za udział w konkursie. Również drużyny z gimnazjum numer trzy w składzie Dominika Bieszczad, Dorota Stasica i Magdalena Stankiewicz. Zapraszam tą drużynę po odbiór dyplomu i nagrody. Co wyście takie smutne? Ja wam gratuluję, bo przecież to jest też wiedza. Dziękuję, żeście uczestniczyły w konkursie. Dziękuję. Nagroda w postaci folderu dla was również. Dziękuję bardzo.